Super.
Nie, nie, naprawdę dzięki. Bo już ja już jestem i tak zarobiony. Ja dzisiaj.
Organizujemy jak co roku od 10 lat Marsz Ateistów i będziemy protestować przeciwko szerzeniu w Polsce ciemnoty i religijnych zabobonów. To jest impreza w trakcie 3 dni, które nazywamy Dni Ateizmu. W ciągu tych 3 dni odbywają się dyskusje, panele, ciekawe rozmowy. No i wszystko jest skierowane na to, żeby polskie społeczeństwo zaczęło żyć w szczęśliwości i szerzymy krużganek oświaty, o tak bym powiedział.
Czy są Państwo zadowoleni z tych zmian, które zaszły w Polsce po wyborach?
Żadnych zmian jeszcze nie widać. Zmiany są na razie obiecywane, ale jesteśmy pełni nadziei, bo nic innego nam nie pozostaje, jak być pełnymi nadziei. Są zapowiedzi, są dyskusje, są rozmowy. Pożyjemy, zobaczymy.
A jakie są postulaty polskich ateistów, ateistów w Polsce?
Przede wszystkim świecka szkoła, dlatego że dobrobyt społeczeństwa zaczyna się od wychowania młodzieży. Religia powinna być wyprowadzona ze szkół natychmiastowo i stuprocentowo. Wychowanie dzieci i właściwa edukacja to jest przyszłość naszego narodu i wierzymy, że to jest pierwszy krok, najważniejszy, który powinien być uczyniony. A potem zobaczymy.
A czy byliby Państwo skłonni do takiego kompromisu, że wprowadzamy czeki oświatowe, no i ci katolicy mogą posyłać swoje dzieci do katolickich szkół, gdzie mają religię, a ludzie o poglądach lewicowych do szkół lewicowych, w których nie ma, jest zupełnie inny program i nie ma takich rzeczy jak religia?
Wolny kraj, wolni ludzie. Jeżeli sobie zapłacą, mogą sobie robić szkolenia z czegokolwiek, nawet z katechezy. Natomiast buntuję się przeciwko temu, żeby za moje pieniądze, za moje podatki wykonywano indoktrynację na bezbronnych i niewinnych dzieciach.
Ale to samo mogą powiedzieć katolicy, że oni się buntują, żeby na ich dzieciach wykonywać indoktrynację areligijną.
Nie ma czegoś takiego jak indoktrynacja religijna, jest tylko nawoływanie do rozsądku i rozumu.
Ale to nie można pójść na jakiś kompromis, żeby nie było takich konfliktów ideologicznych. Każdy dostaje sumę pieniędzy i każdy może wysyłać swoje dziecko gdzie chce.
W temacie prawdy nie ma kompromisów. Albo jest prawda, albo jest nieprawda.
Czyli szkoła musi być tylko ateistyczna.
Szkoła ma być szkołą.
Okej. Kto jest zaangażowany w tą koalicję ateistyczną? Czy są jakieś znane z polityki nazwiska?
Politycy unikają ateizmu, dlatego że ateizm jest nalepką, która szkodzi w wyborach.
Mhm.
Dlatego nie dziwimy się temu. Jeszcze jakiś czas musi upłynąć, żeby politycy zrozumieli, że większość Polaków to ludzie rozumni i wtedy może zaczną mówić o ateizmie.
Takim najbardziej znanym polskim ateistą jest profesor Hartman.
Tak, profesor Hartman jest znanym ateistą i był nawet kiedyś na naszym marszu, odegrał rolę Łyszczyńskiego, obcięliśmy mu głowę.
Czy zagrożenie widzą Państwo głównie w tej religii katolickiej, która jest najbardziej zakorzeniona tutaj w Polsce, czy może także w innych religiach? Jaki jest Państwa stosunek do napływu imigrantów z krajów islamskich? Czy oni są zagrożeniem dla takiej świeckiej, laickiej Polski?
Oczywiście, że są zagrożeniem. Każda religia to zło. A islam myślę, że jest takim dość radykalnym ruchem, który no, dobrze byłoby, aby powstrzymać przed napływem do Polski. Na pewno.
Czyli akurat w tym temacie ateistom nie jest po drodze z lewicą i pseudoliberałami, którzy chcą otwierać granice i wpuszczać wszystkich chętnych.
Wpuszczanie wszystkich chętnych nie wiąże się z miłością do islamu, wiąże się z miłością do człowieka i z humanizmem. Myślę, że te osoby, które po stronie lewej nawołują do przyjmowania imigrantów, to są ludzie, którzy litują się nad ich losem.
A nie boją się tego, że możemy spod deszczu wpaść pod rynnę jeszcze gorszej dyktatury religijnej?
Nie wiem, czy się boją, natomiast my będziemy robić wysiłki, żeby im to uświadomić.
A jakie są przejawy jeszcze takiej opresji religijnej w stosunku do ludzi niewierzących w Polsce? Co Państwa boli? Jak czujecie, dlaczego czujecie się skrzywdzeni przez obecność w życiu publicznym katolicyzmu?
Nie czujemy się skrzywdzeni, my czujemy, że naszą inteligencję ktoś obraża. Obecność różnych dziwnych znaków, krzyży w instytucjach, w szkołach, w Sejmie, to jest obraza ludzkiej inteligencji i przeciwko temu będziemy protestować.
Ale dla was to nie powinno mieć żadnego znaczenia. Bo to...
Ma ogromne znaczenie.
Ale taki
Gdyby pana ktoś na ulicy ciągle obrażał i mówił że jego kłamstwa są prawdą, to by się pan w końcu zdenerwował.
No ale ja to w kółko słyszę. Bo ludzie zazwyczaj nie zgadzają się z różnymi poglądami ludzi. I olewam to. To dlaczego wy nie olewacie tego, że na przykład...
Sorry. My nie olewamy, my jesteśmy ateistami wojującymi i my będziemy walczyć o prawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był pan?
Jarosław Kowal.
Dziękuję bardzo.
Przyszły balony? Czekamy na balony.